Hej, z tej strony Okręt na horyzoncie i nagrywamy recenzję niemieckiego pancernika Tirpitz. Tirpitz. Tak, dwie kotwice, tu i z drugiej strony też. A jeśli chodzi tutaj, jak możecie zobaczyć, jest naklejka kotwicy, bo ogólnie Tirpitz miał znaczy łańcuch, do tego tutaj dyndziolka. Jak tutaj widzicie. Ja zamówiłem ze strony Cobi kotwicę i trochę łańcucha, z drugiej strony teraz jest, a naklejek nie odklejam, ponieważ to są oryginalne naklejki. No i to po prostu nie będę, tak? I łańcuch oryginalny jest, do tego też dżindżela, a to jest taki nowiutki. Dalej, mamy tutaj naklejki. To są oczywiście naklejki tutaj. One ciupeczkę odeszły, ale nie ma się co tym zamartwiać. To jest okręt ma już 2 lata ponad, także... I przód. No przód, wykonanie jest megaśne. Bardzo fajnie to wygląda. Dalej, o, następna naklejka. To jest fajna, ona się jakoś zbytnio nie odkleja. Wchodzimy do działa. Działa, no wykonanie jest zarąbiste. Najlepsze działa od Cobi dla mnie. Naprawdę. Najlepsze. Lepszych nie widziałam, jak to sobie stoi na półce. To jest po prostu najlepsze. Drugie działo, o tutaj też są naklejeczki. One w ogóle nie odeszły. Tutaj też taka koło ratownicze. To jest naklejka, ona też w ogóle nie odeszła. Nadbudóweczka. Naklejeczka. I to się obraca, to dalm jest chyba. Czy coś jakiś, nie wiem, naprawdę nie wiem. To jest to stanowisko dowodzenia okrętu, tu są okienka. Dalmierz, on się też obraca, ale z nim już naprawdę delikatniej trzeba. <sighs> Tak. Działa dodatkowe, 150 milimetrów chyba. O ile się nie mylę, ono oczywiście się też obraca do góry, dół. Działa przeciwlotnicze. Ono się już może nie obraca, ale do góry, dół jeszcze jest. Łódka. Następne działo pomocnicze. Też się obraca. Też do góry, w dół. Tutaj mamy dużo łódeczek. Z każdej stronie jest po 3. Działa przeciwlotnicze. I tak, przechodzimy tu. Tu mamy klocki, które świecą w ciemności. Dźwig. Dźwig się też obraca. Tu mamy komin. Tutaj pokażę wam. To czarne tutaj to jest naklejeczka. Ona też w ogóle się nie odkleiła. No i mamy wyrzutnię samolotu. To, co tu widzicie, to śmigło, to nie jest naklejka, to jest nadruk. Także bardzo fajnie, plusy dla Cobi. I tu, tutaj przybliżę, tu mamy takie świetne klocki, takie deski. Działa przeciwlotnicze. No i ostatnie. Działa pomocnicze. Następne działa przeciwlotnicze. Dwie łódki z każdej strony. O, mast. Maścik. Pięknie, ładnie. Naklejki. One w ogóle, jak widzicie, nie odesły. Następny jakiś dalmierz, on też się jakoś tam obraca.
No i co? Teraz jak jesteśmy tutaj, może przejdźmy do tylnych działów. Tylnie działa, no też bardzo świetne wykonanie. Tutaj są takie te czarne bolce. Flaga, no jaki minus? No tutaj mamy, widzicie, taki róż tutaj na tym środeczku. Szkoda, że tu nie ma krzyża żelaznego. Bo w niektórych niemieckich statkach są tutaj krzyże żelazne. Naklejki, one też nie odklejają się zbytnio. Trzymają się. I jeszcze ta naklejka na bok tutaj, o. Ona też w ogóle nie odpadła. Tutaj podstawka. Tirpitz, skala od 1 do 300. Tak on się prezentuje. Mogę wam zrobić więcej od góry. No i co, jeśli chodzi o model, bardzo fajny model. A, jeszcze zapomniałbym. Śruby. Śruby bardzo delikatne, ale obracają się. To też się obraca tutaj. A biały klocek jest tylko moją winą. Zgubił mi się i ja musiałem z moich klocków zastosować jakiś tam. A z drugiej strony chciałbym wam pokazać, że przepraszam, no tutaj mamy... Słabo to widać, ale tam jest z drugiej strony jest już czerwony, oryginalny. No i tak, jeśli chodzi o okręt, on to jest okręt, ja bym dał mu 8, 10 na 10. No świetny okręt, myślę, że bardzo warto kupić. Ale teraz, kiedy ja to nagrywam, już go raczej ciężko dostać, bo już jest wycofany ze sprzedaży. Ale myślę, że da się z czego jakoś zdobyć, także cześć, to by było na tyle i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.